Dzień dobry kochani, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie. Robię dla Was krótkie sprawozdanie, takie błyskawiczne. Jest 21 grudnia, mamy pierwszy dzień zimy. Wczoraj wieczorem nakręciłem z Krystianem dla Was kolejny odcinek, gdyż poczuliśmy, że powinniśmy to zrobić, abyście byli na bieżąco z tym, co się obecnie dzieje. Na świecie dzieje się dużo bardzo fajnych rzeczy, pozytywnych, dla nas przede wszystkim pozytywnych, dla ciemnej strony tam już nie wygląda to tak wesoło, ale żebyście byli na bieżąco, przekazaliśmy Wam w tym filmie parę ciekawostek. Ja tutaj działam, a film <laughs> nakręciliśmy, można powiedzieć, między młotkiem i kowadłem. W międzyczasie byłem też w Polsce, ciężarówkę rozładować. Jestem znowu z powrotem i tutaj już wszystko tak pustoszeje, wszystko już puste jest. W kuchni byłem, teraz przechodzę tutaj do pokoju gościnnego. Z pokoju gościnnego idę tutaj na zaplecze, do takiego pokoju, który był takim odstawiaczem. Wszystko to, co nie potrzebowaliśmy, to odstawialiśmy tutaj. Tam w oddali widać już rozebrany kominek. Tu tylko masa rupieci jest. No cóż, to wszystko rozwalamy, rozkręcamy i będziemy po prostu ładować. To ja przejdę tutaj z tego pokoju poprzez ogródek do garażu i jestem teraz tutaj w garażu. No jeszcze mamy tutaj ten kompresor do rozebrania. A tutaj już cały garaż kompletnie już jest prawie że rozebrany. Wszystko to, co mogliśmy, to już żeśmy porozbierali. Tu wszystko już tak prowizorycznie wisi. Będziemy jeszcze dzisiaj troszeczkę ładować. Już tu na ziemi widzicie mnóstwo klamorstwa leży. Tu jeszcze pode mną jest kanał, też jeszcze tam będziemy zaglądać, co tam jest. Tutaj po schodach na górze, tam jeszcze mamy różne klamory. Na dworze już robi się ciemno. No już tutaj niewiele zobaczycie. No cóż, jeszcze tutaj jest sztaplarka, widzicie, która stoi tutaj na podwórku i czeka na rozpoczęcie tutaj ładowania tego wszystkiego. Już mnóstwo palet tutaj jest. No już teraz Wam za bardzo nie pokażę, bo jest naprawdę ciemno, ale sytuacja jest taka, że po prostu mamy już bardzo dużo wyrojmowane tego wszystkiego.
Wszystko, co można zabrać, po prostu już rozkręcamy. Ja tutaj prawie oglądam w sypialni. Mój synek już też porozkręcał wszystko. Jejku, jejku, tu trudno się w tym wszystkim bajzlu odnaleźć, ale no takie życie. Teraz idę na górę. Tutaj jest pokój od moich dzieci. No też praktycznie nic już nie zobaczycie, bo ciemno jest jak w tyłku u pani Malinowskiej. No co zrobić? Tutaj też jest pokój od dzieciaków. Też już wszystko jest opustoszałe. No cóż, tak to wygląda. Tu jestem w biurze. Tu jest laptop. Tu jest miejsce, z którego zawsze do Was nagrywam. Widzicie, już też tablice zniknęły. No i tak, jeszcze tutaj mamy jeszcze, tu jest jeszcze licznik, który będziemy musieli jeszcze popodłączać. No i tak po prostu zakończymy tutaj to nasze pomieszkanie, bynajmniej na obecną chwilę. Kochani, trzymajmy się razem. Teraz przychodzą święta Bożego Narodzenia. Chcemy Wam wszystkim powiedzieć, żebyście wytrwali w tym dobrym, w ufności Bożej, bo jest nam to bardzo potrzebne, bardzo, bardzo potrzebne. Gottes Vertrauen to jest właśnie to. A teraz w tych czasach nie wiadomo, co ciemna strona będzie robić. Być może będą robić akcję fałszywej flagi i wtedy wasza świadomość w tych dniach jest bardzo ważna, abyście w żadnym wypadku nie ulegli strachu albo zwątpieniu, albo czymkolwiek. Jeszcze Wam coś powiem na sam koniec, bo to jest też bardzo ważne. Pojawili się nowi ludzie, którzy zaczęli przedstawiać kejlontyczne nauki pochodzące od autorstwa Ashayany Dean, która jest autorką Podróżników Anielskich Rzeczywistości i kilku innych prac i wielkiego zaangażowania w energetyczne podkręcenie naszej planety, naszej Matki Ziemi.
Zajrzyjcie do konta YouTube'owego pani Neli Radwanowskiej, którą kontaktowałem parę dni temu i podziękowałem jej osobiście za to, co robi. To jest po prostu coś wspaniałego. Ta kobieta tłumaczy te wszystkie zależności i nauki, które właśnie pochodzą od Ashajany w naprawdę przystępny i bardzo łatwy sposób. Jestem naprawdę niezmiernie wdzięczny jej za to, że zajęła się tymi naukami. Ja od samego początku, odkąd te nauki znam, jestem z nimi sercem i duszą w 100%. Wiem, że to jest ta właściwa droga i to jest właśnie to. Przekazujmy sobie wiadomości, to co zdobyliśmy, ale róbmy to z pozycji respektu do drugiego. Jeżeli ktoś czegoś nie zrozumiał, to znaczy, że ta droga jeszcze jest przed nim. Więc szanujmy się nawzajem i nie róbmy tych wszystkich osądów, ani tych wszystkich ocen, jak to robiliśmy kiedyś. To już po prostu nie ten czas. Teraz jest czas na to, aby się łączyć, aby łączyć kropki, aby wspierać się nawzajem i aby być po prostu razem. Więc kochani, z tym Was zostawiam. I dzisiaj premiera naszego filmu, który konwertowałem dosyć długo, o godzinie 21 na koncie YouTube'owym Zygfryd Ciupka, na tym głównym. Także zapraszam bardzo serdecznie, 21 grudnia, rozpoczęcie zimy o godzinie 21. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, bądźcie razem, wspierajmy się nawzajem i do następnego razu. Wszystkiego dobrego. Cześć.